Hej, tutaj Zuzia. Dzisiaj sprawdzimy przepisy z TikToka. Co? <laughs> Tutaj myślałam, że dostałam mandat, ale nie, nie, było wszystko git. Wbijamy do sklepu, trzeba kupić dużo jedzonka, aby pichcić, aby gotować. Trochę tutaj się bawiliśmy w tym sklepie. Ja się w ogóle cieszę, że mogę Wam pokazać właśnie te ciekawe przepisy. Jakby Was w ogóle ciekawiło, co, jak robimy zakupy i co kupujemy dokładnie, to dawajcie śmiało, bo tu no, obładowaliśmy się. Nie ukrywam, trochę tego kupiliśmy nawet, kurde, patelnię. <laughs> No, no dobra, ale zaczynamy. Sprawdźmy te przepisy z TikToka. Pierwszy przepis to jednoporcjowa cynamonka i potrzebujemy do niej osiemdziesiąt gramów banana, siedem łyżek mąki, łyżeczkę proszku do pieczenia i, i niby tyle. I ogólnie to ja kocham cynamon, kocham cynamonki. Kiedyś we Wrocławiu był jakiś taki, taki, taka restauracja, coś takiego, Cinnabar? Cinnabar? Nie mam, nie mam pojęcia, piszcie, czy pamiętacie coś takiego. Teraz już tak jak widziałam w Polsce, tego jakby nie ma. I ja uwielbiałam te cynamonki i tak samo w Starbucksie czy gdzieś to jakby uwielbiam, no uwielbiam te cynamonki. Dlatego wierzyłam, wierzyłam w ten przepis i potrzebowaliśmy tak mało rzeczy, tylko ten banan, tylko to. Ciasto popsikałam takim sprayem tłustym i na to dajemy erytrytol i cynamon. Jak widzicie, trochę mi tutaj pomaga Cyprian. On i ugniótł to ciasto i rozwałkował to ciasto, jakoś mu to lepiej szło. On też robi dobrą pizzę, także Cyprian ma jakieś umiejętności z ciastem. Nawet zwijał tutaj w te ruloniki. No, tak to ładnie wygląda. Jak już mamy te ślimaczki, te ruloniki, to umieszczamy je w takim naczyniu żaroodpornym, a przed jeszcze wzięłam jogurt, erytrytol i cynamon, tak żeby mieć gdzie to włożyć. Tam w przepisie chyba był jogurt kokosowy, a ja tutaj wzięłam normalny. Także układamy właśnie coś takiego, te ślimaczki i dajemy na sto osiemdziesiąt stopni osiemnaście dziewiętnaście minut. Jeszcze zaparzyłam świeżą miętę. Zawsze jak w ogóle piekę, to patrzę w piekarnik, czy się zrobiło i niestety muszę Was zmartwić, ale nie udało się. Nam przynajmniej nie wyszło, może Wam wyjdzie, może nie wiem, może jakiś błąd był, ja nawet to w ogóle spróbowałam. Niestety ciasto było surowe i no nie, nie wyszło. Fail.
Kolejny przepis bardzo mnie zaskoczył. Jest to kalafior, skrzydełka z kalafiora, czy yy, steki z kalafiora, piszcie jak mówicie, tabasco, wędzona papryka, sól, olej ryżowy, miód, kalafior, trochę wody. No i tutaj od razu mogę zdradzić, że to było bardzo ciekawe i bardzo dobre. Mi zasmakowało, dlatego możecie śmiało oglądać i spróbować sobie taki kalafior właśnie pociąć na y, mniejsze części, na takie nuggetsowo-skrzydełkowe. Nie wiem, piszcie w ogóle, czy wy to robiliście, bo jak ja widziałam, jak, jak ktoś nie je mięsa, to po prostu to jest chyba jakiś znany, znany trik, znany przepis, co nie? Żeby ten kalafior imitował coś tam. Nie, nie wiem, ale ja nigdy nie robiłam, tutaj był pierwszy raz i bardzo, bardzo mi smakowało. Marynatę, czyli te wszystkie przyprawy, yy, rozmieszajcie w jakimś pojemniku, który można zamknąć, czy w garnku z pokrywką, czy no jak tam chcecie i trzepiemy, tak żeby wszystko równomiernie pokryło się. Ja y, później, jak już robiłam drugi raz, to trochę za dużo tabasco dałam, ale nawet było dobre z takim tabasco. No i tam są y, dwa etapy pieczenia, najpierw na mniejszej temperaturze i później jeszcze na większej temperaturze. I uwaga, tadam, próba smaku. Ja tu jestem bardzo zdziwiona, bo że jest dobre, no bo naprawdę myślałam, że nie będzie. Myślałam, że kalafior trzeba ugotować, że nie da rady zrobić kalafiora w piekarniku. A było naprawdę dobre, polecam wszystkim zdrowy kalafiorek. Mniam. Następny przepis to coś dla fanów skrzydełek z K F C, czy tam nuggetsów z McDonalda, jak, jak zwał, tak zwał. Ja uważam, że ten przepis jest super, jest genialny, także obserwujcie, bo no ja się, ja się zdziwiłam, był genialny. Na początku płatki kukurydziane, y, musieliśmy jakoś je rozłupać, także Cyprian wymyślił taki woreczek z Ikei, przerzucił te płatki i rozdrobniliśmy je tak, aby były panierką, chrupiącą, pyszną panierką. Potrzebujemy tam, wiecie, że ja jestem w ogóle ekspertem panierki, co nie? Także tutaj potrzebujemy tylko dwa naczynia, tak jakby, bo wbijamy właśnie jajko, mąkę i mleko, rozmi- rozmiksowujemy, robimy taką właśnie masę i do tej masy będziemy wkładać najpierw mięsko, później obtaczać to w, w, tym, w tych płatkach. No i jeszcze przed oczywiście mięso trzeba to przyprawić, czosnek, sól, to już jak lubicie, jak przyprawiacie, papryka słodka. Akurat Cyprian właśnie wybrał takie przyprawy. Ja tam lubię bardzo dużo ziół, tro- trochę pieprzu.
I takie pięknie przyszykowane skrzydełka będziemy później kładli na papier do pieczenia, i który tym sprayem, oliwą w oliwie w sprayu popsikałam. No i w taki sposób, uwaga, zaraz będzie pokazany etap. Najpierw do tej pierwszej masy, później z tej masy dajemy do, do tych płatków kukurydzianych i mamy pierwszego nuggetsa, czy tam skrzydełko. Przed chwilką były kalafiory, niby skrzydełka, a teraz prawdziwe. Także no. <laughs> No i zrobiliśmy tego bardzo dużo. Pamiętam, no dużo nam tego wyszło. Ale warto. Warto naprawdę, polecam wszystkim zrobić sobie. Ja do tego zrobiłam ziemniaki, czyli frytki i nie bójcie się na redukcji, w ogóle nie bójcie się jeść ziemniaków. Ziemniaki wcale nie są wysokokaloryczne, wręcz mają dosyć mało kalorii i są bardzo sycące. Jak zrobicie je nie na głębokim tłuszczu, tylko w piekarniku, no to zarąbiście. Sosik zrobiłam ze skyru, czosnku i przypraw. Też spoko, ja bardzo lubię robić ze skyru sosik. I tak pięknie wyszły frytki. Do tego ten sosik i te skrzydełka. No to było genialne. Dziękuję w ogóle za ten przepis. Yy, no aż bym sobie zrobiła go jeszcze raz, bo naprawdę dobre. Daję okejkę. Wow. Pyszne. Naprawdę chrupiące. No a tutaj mamy, może nie nazwałabym tego przepisem, ale fajnym trikiem. Naprawdę spoko pomysłem i zdziwiłam się, że coś tak łatwego jest tak dobre. Jak macie w nocy na przykład jakąś chęć na jedzonko, a nie chcecie jeść chleba, nie możecie się tak gdzieś tam obiadać w nocy, no to właśnie macie liść sałaty, jakiś serek albo serek wiejski, coś, jakieś smarowidełko. Później dajecie warzywka, jak, jak ktoś chce szynkę, to szynkę, jak nie, to nie. No i robicie takie kanapeczki bez chleba, tylko z sałaty. I super. Wiem, że takie coś chyba się je na diecie keto. Na keto właśnie nie można też za dużo tych węgli, to takie kanapki się je. I y, tutaj też mam pierwszy, pierwszy raz testuję, uwaga, kąsam. <laughs> Dobre, naprawdę spoko. Mi to w ogóle smakowało jakąś taką, nie wiem, taką spoko kanapką. Nawet nie miałam braku tego chleba. Takie to było... Nie, naprawdę, spróbujcie, to, to może wyglądać naprawdę dziwnie, ale to jest spoko, to jest dobre. Cypri- Cyprianowi chyba tak średnio, ale nie wiem. <laughs> Mi to bardzo smakowało. I jeszcze na sam koniec bardzo dużo osób pyta, jak robię chlebek bananowy, bo na Instagramie Zuzek Łobuzek pisaliście, jak ten chlebek bananowy. Patrzcie to w ogóle. No najdroższy, yy, najdroższa półka na laptopa ever, nie?
<laughs> Była niedziela, zrobiliśmy chlebek bananowy i niestety on nie wyszedł. Także nie mogę być waszym mentorem, jeśli chodzi o chlebek bananowy, bo on mi zazwyczaj nie wychodzi. Tutaj błędem było to, że daliśmy owoce do środka i wyszedł trochę zakalec. I w ogóle to ja czytałam o, o robieniu ciast i o tym wszystkim, że jajko musi być w temperaturze pokojowej, jajko nie może być zimne, w ogóle produkty muszą być wszystkie w tym samej temperaturze i o Jezus, tyle tego było, że w jedną stronę się miesza, że woda nie może do tego ciasta nalecieć, że nie można szybko z formy wyjąć, no nie wiem, no, dużo jest. Jednak y, piekarzem ciast nie będę, niestety, no ale... No. Powiem wam, że polecam bardzo z całego serca, serca zrobić sobie ten kalafior, bo kalafior jest bardzo zdrowy, a to zaskakuje, że jest takie dobre. No i te nuggetsiki z płatków kukurydzianych, wow. Piszcie w ogóle w komentarzach, czy chcielibyście jeszcze taki odcinek, gdzie sprawdzam przepisy z TikToka, gdzie sprawdzamy i, i jak gotujemy, czy co byście w ogóle chcieli. Dawajcie znać koniecznie. Ja się cieszę, że w końcu ten odcinek wyszedł. Miałam na początku roku tyle zawirowań, tyle się działo, że naprawdę w końcu mogę wam puścić ten odcinek. Cieszę się. No i to tu jeszcze mieliśmy jakąś nadzieję, że to ciasto wyjdzie, ta wykałaczka do suchego patyczka. Ładnie wygląda, ale no nie, nie wyszło. Dzięki za oglądanie. Dawajcie znać w komentarzach, piszcie. Była z wami Zuzia i pa. Dzięki.